Ja bym już chyba skakał tutaj, no. Jak już tu jesteś.
Dobra, to czekaj, to trzeba to zrobić z odpowiednią dramaturgią. YOLO! Mam nadzieję, że mam unlimited ammo.
Tutaj nic nie ma. O, jest coś.
Tak.
Kamień.
Kamulec.
Na chuj kamień.
Czekaj, czy ja mogę ją, kurde, chociaż minimalnie, kuźwa, ściszyć albo w ogóle wyzerować? Ja mam wrażenie, że to nic nie daje.
Tam weź ją wyzeruj.
Że to nic nie daje. A może jumpscares trzeba, kurde, wyłączyć? Dobra, ty chcesz tego VHS-a.
No to...
Dobra, ja to zrzucę tutaj po prostu.
Ja chcę VHS-y. Ja widzę, że ty będziesz już z tym gunem do końca gry tak chodził.
Tak.
<laughs> W ręku.
Żebyś kuźwa wiedział.
Pytanie, ile amunicji tu jest?
Miliard. Pamiętam, że TV był gdzieś praktycznie na samym początku na te VHS-y.
No, na par... A tu był, tu był. Tutaj, nie, kurczę, no.
Tu, w następnym pomieszczeniu.
Tak.
Super, że widać, co jest napisane.
Możesz odpalić jeszcze raz?
Nie.
To kurwa.
Przecież, kurde, nic nie było napisane. Nie było widać, co jest Tak.
Były napisy, a nic nie było widać.
Mistrzostwo.
No jeszcze jest druga taśma, nie wiem, czy tam będzie coś innego.
Gdzie była ta druga taśma?
Ja w ogóle... No właśnie. Nie pamiętam.
Na samej górze?
<laughs> Czemu gdzieś w tej piwnicy?
Nie wiem, mogę sprawdzić, idąc na dół, ale...
What's up, baby? Did you miss me? You punk ass motherfuckers.
Okej.
Co to miało być?
Ona tam po prostu sobie stała. Ona sobie tam po prostu stała. Yeah, pierdziele. Huh.
A tutaj jest jeszcze telewizor, zobacz. I można wsadzić też taśmę.
Tam. Ale o co chodziło, że ona tam stała? To ja nie wiem.
Nie, ona przestraszyła się swojego guna i się schowała po prostu.
Ale ja szedłem chyba z radarem, żeby było śmieszniej.
Nie było jej widać?
Na radarze?
Nie. No, chyba nie.
A, w sensie wtedy. Dobra.
Tak, wtedy.
<laughs> Nie, no bo ona się nie ruszała.
<laughs> Kurwa, już nie znajdziemy tej taśmy i chuj. O, to?
Idioty.
Okej.
To co, odpalać?
Odpalaj.
<laughs> Named Bongo was very long.
Okej.
Bongo was very long.
No tylko tak, też tylko tyle zobaczyłem. Dobra. Muszę teraz iść jeszcze po to torso, które było...
O, była, była, była! W tym pokoju była. Widzisz? Mówiłem ci, że ten radar jest jakiś zjebany. Ty, no dosłownie, ona stała tam jakby po drugiej stronie pomieszczenia.
Gdzie ja rzuciłem to torso? Na górze?
Przy wencie.
To nie ta klatka. I to nie ta klatka.
Nie jestem pewien.
To chyba nie była ta klatka.
Ale nie, dobra, możesz iść tędy, możesz iść tędy i wrócić się.
Ale wentem, czy...
Tak, wentem możesz przejść.
Kuźwa, to jeszcze można było odkręcić.
Da się czy nie? Zobacz.
Nie mam screwdrivera. No.
O, da się!
Da się.
<gasps> A gdzie my go zostawiliśmy?
Tam, gdzie było torso?
A, no to tego screwdrivera jeszcze też musimy ogarnąć, nie? To co najpierw, to czy screwdriver?
Dobre pytanie. Ale skoro mamy to torso, to może najpierw zróbmy to. No co, nie jesteś za tym?
Nie wiem, to tak. Może to na końcu bym zrobił, wiesz, z manekinem.
Dobra, to dobra. Zostawię po prostu to obok tej kupy gówna. Czemu ja się gubię w takich grach? Ty mi powiedz, ty mi powiedz, czemu kurde ja nie jestem w stanie się w ogóle rozeznać w tego typu grach?
Tam, nie, nie w tą stronę, nie w tą stronę. Jesteś pół kobietą, hermafrodytą. <laughs> Znaczy powiem ci, że ta mapa ogólnie jest ciężko się w niej ogarnąć.
Co mamy? Wire clipper. To nie było tutaj. Kuźwa. Bo ja mówiłem, że tutaj zostawiliśmy ten śrubokręt, nie?
Nie, on był chyba, zostawili go chyba tam, gdzie właśnie to torso było.
Jezu Chryste! <laughs> Spanikowałem.
Co to było?
Ona.
<laughs> Pierdolę.
Najlepsze jest to, że strzeliłem.
Ale wyjebana ona miała.
No. <laughs> A to było mistrzostwo po prostu. Idzie. Idzie. Iść? Nie, dobra, poczekam już teraz. Ja pierdzielę, co się baguje?
Why are you running? Why are you running?
Ty skończył ci się gun?
Nie.
Czy zmieniłeś go?
Zmieniłem. Lecimy na hardcora? 4 na raz?
No. Nie rozumiem.
I don't need this? Co?
What the fuck, ej.
O co chodzi?
Nie wiem. Nie wiem, coś się zjebało.
Co?
Co jest napisane w końcu?
Tutaj? Pride.
Death before destruction and a hot spirit before a... Po jakiemu to jest napisane?
Nie wiem, albo jakieś dziecko to pisało, albo zakonnica jest analfabetą, no nie wiem. Jakieś dziwne rzeczy.
Albo twórcy tej gry nie potrafią pisać, kurde, bo pamiętasz, jakie były ten...
No tak, to jakoś takie dziwne rzeczy.
Okej. Jo! Dobra, najpierw pójdę w prawo. Co?
Ile? <laughs> Ile?
Dobra, nie wiem, co to jest, nie wiem, co to jest, nie będę na razie zaskakiwał.
Kamień.
Papier. Gówno. Nie ma to jak poczucie humoru na poziomie. Jo. Jest to straszne, że ja cię, kurde, przyjąłem to jo. <laughs>
I tu jest kolejny.
Super, i mamy... Tak.
No.
Czuję coraz większą presję z tego, że jesteśmy coraz dalej w tej grze. <laughs>
A, masz 3 życia. <laughs>
Kurde. Jo. Ty ogarniasz, gdzie jesteśmy? Dobra. To jest strych. O, mamy notkę.
O! Dobra, dawaj.
Matka Apolonia powiedziała, że nie modlę się wystarczająco dużo.
Dawaj, czytaj. <laughs>
Co? Nie śmiej się z mojego tłumaczenia pięknego.
To. Nie, tłumaczenie jest dobre, śmieję się z matki Apolonii. <laughs>
Co? To jest modlitwa, której powinnam spróbować? Panie, moje światło, moje wybawienie od lęku. Panie, siło moja i życie. O ty, który, nie wiem, łomszolaj. O ty, którego powinienem się obawiać. Co jest hide not? Jak myślę, to masz hide not thy face far from me?
Nie ukrywaj swojej twarzy.
Przede mną?
No, coś takiego.
Kurde, zawsze zapominam, co znaczy tie.
Yours, coś takiego.
Okej.
A czasami się zastanawiam, czy oni jakieś błędy popełniali w tym angielskim, wiesz?
To jest możliwe.
Bo tak twojego służalca, nie chowaj swojego służalca w gniewie.
Służalc. Swojej owieczki.
Służalca swoje, tak.
Nie wiem, właśnie nie jestem w stanie, ja nie jestem w stanie tego przetłumaczyć.
Boże, to jest straszne. Jestem twoim służalcem, nie zostawiaj mnie samego, nie zapominaj o mnie i o mój Boże.
Thou hast... O Boże, moje wybawienie.
Tak.
O mój Bogu wybawienia.
On daje mi moc. Daje mi siłę.
Daje mi mocz, jak matka Apolonia kupę na twarz.
Zawsze.
<laughs> To jest idealne połączenie. Bóg daje mocz, matka Apolonia gówno na twarz. Amen.
Tak. Matka Apolonia pewnie mówiła zmów paciorek, a teraz posmaruj się gównem.
To jest jakaś sekta. Powiedz mi, czy coś było na tym strychu, bo ja tutaj nie wiedziałem, co się dzieje.
Poza...
What the fuck?
Tu mogę zejść i nie mogę wrócić? Ty, dobra, są dwa miejsca, gdzie mogę zeskoczyć. Gdzieś, gdzie było mega jasno i nie mam pojęcia, co tam jest. I tutaj. Fajnie, że widać, kurde, pioruny. Skąd, kuźwa? <laughs>
No to ja się tylko boję, że to będzie powtórka z tym, co było na początku gry, że spadasz do dziury i matka Apolonia przychodzi cię zaciulać.
No dobra, ale no dobra, to co, próbujemy tego jasnego pomieszczenia?
No możesz, możesz. Jest dużo przejść, mówisz?
No.
Kurwa.
Te wenty są w chuj duże. Ale chyba to było tutaj. Taki jasny koniec tu gdzieś był chyba tutaj.
Ja pierdolę, ty. Wróciłeś.
Czy to było tutaj? Kuźwa, już tu i tu w prawo, a tu i tu w prawo. Dobra. To co?
A czy to nie jest ta kuchnia? Czy mi się wydaje? What the fuck? Kurwa, no jolo chyba, co?
Którą dziurę wybieramy? Czy robimy jakąś wyliczankę w stylu Ene due rabe Putin dmucha żabę?
No tutaj już skacz. Wyliszczanka. Ja bym już chyba skakał tutaj, no. Jak już tu jesteś.
Dobra, to czekaj, to trzeba to zrobić z odpowiednią dramaturgią. YOLO!
O! Okej. Wymigana. Słyszałem matkę Apolonię. To jest.
The hell?
Ja stąd się nie da wyjść, tak? A weź wstań.
Czy to się robi coraz węższe?
Nie, wydaje ci się. <laughs>
<gasps> Mam ją zastrzelić?
Nie wiem. No poczekajmy.
<laughs>
A strzel do niej.
Nie mam nabojów.
Dobra, jesteśmy w dupie. To ona właśnie zabiła cię swoją miesiączką?
Jaki dźwięk!
To jest człowiek rozwolnienie.
Człowiek rozwolniony podczas miesiączki z waginy. Super.
Ej, wyobraź sobie, jak deweloper to nagrywał.
Ja sobie wyobrażam, że jakaś kobieta ma miesiączkę i przykłada kurde waginę do wiatraka i opryskam ci ściany.
Co to jest?
Wiesz co? Do tej pory się zastanawiam, czy to jest kurde jakiś dźwięk jakiejś piły, kogoś kurde krzyczącego, czy faktycznie to jest kurde, nie wiem, mikrowiatraczek w waginie. Posłuchajmy tego całego.
A few minutes later.
Tak dalej tego słuchamy.
Nie no, weź skip. Ej, ale tam był paperclip.
No.
No to o co chodzi? Ale ty nie miałeś tam amunicji już, albo się nie da strzelać tam.
Albo.
Nie wiem. Kurwa. Tak, może jak mógłbyś strzelić, to byś przeżył, no.
Oh my god. I znowu?
No ale przynajmniej wiesz, gdzie są rzeczy, nie?
Najlepsze jeszcze jest to. My nie mamy włączonej tej opcji.
No i dobrze. <laughs>
Co by się kuźwa działo, jak to by było włączone?
Kurwa, to po co są te paperclipy, no?
Że tak powiem, zadam jedno pytanie. Jesteś pewny, że nie chcesz grać?
Dobrze ci idzie dzisiaj.
Aaaa.
Wiesz co, ja pierwsze co bym zrobił, to bym poszedł jeszcze do tych wentów i sprawdził to drugie miejsce, gdzie możesz zeskoczyć.
Ciekawe, czy na Extreme już tutaj chodzi zakonnica.
To wie.
I z drugiej strony, ciekawe, czy tutaj można wyciągnąć guna. Jakbyś spadł. Aczkolwiek wątpię. Gdzieś jest? Nie ma jej.
To jasne.
Będziesz tak straszył, to będziesz sobie sam kuźwa w to grał.
<laughs> Ty no, ja grałem w Akamanto, nie? Było to samo. <laughs>
Możesz sobie grać nawet kurde w WWF. Drzwi jebnęły.
O! Ty kurwa, zakonnica ci zamknęła? To jest. No kurwa, czegoś takiego jeszcze nie było.
Super. I się stąd nie wydostanę. Mogłabyś tu przynajmniej przyjść i mnie zabić.
O!
Ble.
Okej.
Dobra, czyli wracamy do wentów. Zgubiłem się.
<laughs> Boże. Tak samo jak w Akamanto na to narzekałem, tutaj też powiem, że dla mnie ta zapalniczka powinna być... Nie powinna być częścią ekwipunku, skoro tylko trzy rzeczy możesz nosić. To jest bez sensu.
No tak, to fakt.
No bo kurde, trzy rzeczy to jest tak mało. A jeszcze masz zapalniczkę i radar.
No tak.
No teraz po prostu idź na górę i...
Oj!
O, nie masz gana.
Wiem. Dlatego spieprzam. Dobrze idę? Ale jak już przypomniał, nie masz gana. <laughs> Nie bądź taki cwaniak.
Nie, bo tak, bo tak stanąłeś.
<laughs>
Myślałem, że czekasz, żeby ją strzelić.
Nie, myślałem, żeby po prostu się przed nią schować, ale potem pomyślałem, że to bez sensu. Bo prędzej mnie dorwie.
Aleluja, matka ćpuna.
Wiesz, co jest najgłupsze? Dobra, już jebać ten radar. Ale dlaczego mi nie wyskakują te zakłócenia, jak ona jest dosłownie, kurde, pod moją dupą?
No.
Dobra, czyli co, idziemy do tego, co miało...
No. Było ciemno.
Tak.
Kurwa, jak ona cię tutaj teraz zabije, to też będzie chujowy.
Wiesz co, jestem ciekawy jednego. Jeżeli w trybie Explore jej nie ma, to ona też zabija wtedy, jak gdzieś spadniesz właśnie w takie miejsce? Czy w takich momentach się pewnie pojawia, co?
Obstawiam, że tak. No, myślę, że ona po prostu nie patroluje, ale myślę, że w takich momentach oskryptowanych to cię zabije.
Mhm. Może jak ten went jest długi.
No. Co jest, ty?
Coś się chyba...
Ty to byłeś?
Byłem, ale tego nie było. Nie było takiego długiego korytarza. Niepotrzebny mi jest już chyba ten śrubokręt, nie?
No, raczej nie.
A to mamy videotape i wtedy na to nie trafiłem, więc możliwe, że to jest kurwa losowe.
No to weź. No to jest dziwne.
Ale ten went oporowo taki długi nie był. Ja pamiętam, że on był długi, ale bez przesady. Teraz ten went wygląda jak moje pento. Ha, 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 ha.
Ty gdzieś dojdziesz.
Mam nadzieję. Oj. Słyszysz to? Ten pisk?
Moje uszy. Kurwa.
Dobra, mam chyba tam nie będę wchodził.
Myślisz, że cię zabije?
Myślę, że tak. Bo to się zwężało jeszcze bardziej. Czy jednak tam kurde... Nie wiem. To jest tyle możliwości pójścia, że sam się zastanawiam, czy jest sens, żeby tam iść.
Albo cię zabije, albo coś tam będzie. Jolo?
Ale nie będę tym razem tak długo krzyczał. Po prostu zdejmij sobie słuchawki.
Ja muszę teraz trochę zdjąć, bo ten pisk jest straszny.
Mój słuch nie jest aż tak wrażliwy. Aha.
Nie da się?
Nie da się.
Nie.
A. Co?
Aha. Super.
Nie.
Jeszcze z tym dźwiękiem.
Nie. Da. O! Idzie zakonnica? Nie. I to jest koniec?
To nie była zakonnica nawet.
O Boże, no kurwa, co?
To nawet nie była zakonnica.
To był jakiś dzieciak nagi.
To był ten dzieciak.
Ja nie no, ale kupa.
Ale gunwo.
Gunwo. Nie, no to było chujowe.
To mam propozycję, jako że ty i tak mi mówisz, gdzie ja chodzę i tak dalej, i tak dalej. W sensie, gdzie mam iść. <laughs> Próbuj po prostu to jakoś przespeedrunować.
Dobra, spróbujmy, no. Dun, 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 zakonnica, na, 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 na.
Bardzo nam miło, Parsek doceniamy, ale muszę schować ten przycisk, bo nieładnie wygląda na streamie, ale doceniamy naprawdę stworzony program, bo to jest bajka. Bo byśmy mogli zostać, kurde, ambasadorami chyba tej marki.
Moglibyśmy.
Parsek, jak coś, zrobimy to za darmo.
<laughs>
Tylko daj nam najlepsze łącze.
Jak upuścić coś w wencie, powiedz mi?
Do góry weź, wyżej i F.
A, okej, muszę spojrzeć do góry.
Mhm.
Ale to jest dziwaczne to skakanie.
Bunny hop. Przyznam to sobie.
Skakanie i chodzenie w tej grze jest trochę dziwne.
No, do chodzenia się przyzwyczaiłem, że tak powiem. Na początku mi było ciężko.
Ale i tak jest upierdliwe, wiesz?
Wiesz, co jest upierdliwe w tej grze? Zakonnica.
No.
Kuźwa. Muszę uważać na jakieś szczegóły.
No.
Nie, muszę uważać na jakieś szczegóły, bo zostawiłem na przykład myszkę, kurde, z boku ekranu.
A.
Zapominam, że to wiesz, nie pobiera jakby okna. W sensie, to, wiesz, gry, tylko cały monitor.
O kurwa! What?
No i gdzie ty masz teraz uciec? No jeszcze nie schowasz tutaj. <laughs> Ona jest szybsza w wencie chyba, nie?
No właśnie wiem. No patrz. Co mam zrobić? Ona teraz macha sobie we mnie ten kosą.
Jaki dźwięk w ogóle.
No śmieszne. Ale no kurwa, ona w wencie jest szybsza niż normalnie, to jest pojebane.
No.
Znaczy może nie, może inaczej, ja nie mogę biegać w wencie.
No tak.
Kurwa, ale ty, jak ona się w ogóle z dupy pojawiła w wencie, nie?
No. Gdzie ona niby jest?
Hmm.
Serio?
No i co ja mam zrobić? Yo!
Dobra.
A to jest ciekawe, jak też na normalu masz ustawione, nie?
Na normalu mam wszystko.
No może dlatego, że biegasz. Ja pamiętam, że ja w ogóle nie biegałem w tej grze.
Aha, no to też prawda.
Ani razu poza uciekaniem przed nią to nie biegałem.
No właśnie, no a ja dużo biegam. Może.
I dlatego ona się nie pojawiała.
Może to to.
Czy to jest gra dla spokojnych, spokojnych ludzi?
A może, może. Ale nie, zobacz teraz.
Tu dopiero biegłem.
No możliwe, że ona mnie tak, kurwa, wykminiła przez to, że biegałem, no.
Zauważ, że mi na przykład nie wlazła ani raz do wenta.
No.
A u ciebie praktycznie na samym początku.
Wydaje mi się, że ona za mną poszła po prostu. Powiem ci, że ona przestraszyła mnie w tym wencie, bo się nie spodziewałem zupełnie.
Nie dziwię się. Kurde, to jest.
Kurwa. Tego w ogóle nie widać.
No. Już tak zlewa.
<laughs> No, totalnie.
Gdzie ona przeszła? Nie widziałem jej na korytarzu.
Tam gdzieś.
Ale nie widziałem jej na korytarzu, a miałeś drzwi otwarte.
Nie ma. Ale ona tam musi być. Kurde, no pobiegłbym, ale naprawdę myślę, że może ona przez to wie, gdzie jestem.
No, tak mi się wydaje, że to ma spory wpływ.
Czy ona się może teleportować? Czy ona tam po prostu jest po tym drugim końcu mapy i tyle.
Wiesz co, mi się wydaje, że albo jest na drugim końcu mapy, albo ona się kryje, kurde, nie wiem, przez jakiś czas siedzi po prostu w tym pomieszczeniu jakby. Tam, gdzie ją dwa razy mijałem, nie? Co raz wystrzeliłem do niej. Przez to mi zabrakło kuźwa amunicji.
No to nie wiem, co wyjebać. Ja bym chyba ten radar. Chociaż nie wiem.
Czy zapalniczka czy jest potrzebna? W tym momencie.
No ja lubię widzieć więcej. <laughs>
<laughs> No tak, po coś ci są okulary.
Ale...
<laughs>
No nie. Mhm.
Zimna krew podoba mi się.
No to trochę się zesrałem, ale... <laughs> Ale się udało.
Ale u ciebie tak tego nie widać. <laughs> U mnie...
Tak, ja to czuję we wnętrzu.
Ja po prostu... Ja mam taką po prostu twarz i taką ekspresję, że u mnie to wszystko jest na, wiesz, pierwszy rzut dłoni.
Ale kurwa, widziałeś, jak ona od razu wiedziała, gdzie ja jestem?
Właśnie to jest dziwne, że od razu wlazła, kurde, pod wyro.
To mi jest potrzebne? Złóżmy tego manekina, ja chcę zobaczyć, co się wydarzy.
No dobra. Było ten jeszcze śrubokręt ci będzie potrzebny przy tym.
O!
Tam węd.
No wiem, jeżeli będę chciał tam wchodzić, bo coś tam było koniec końców, czy nie?
No, dwa razy zginęliśmy.
No właśnie, ale oprócz tego. <laughs>
No nie, było jeszcze jedno pomieszczenie, do którego nie dotarliśmy.
Składamy organy.
Składamy organy.
Pojedynczo.
Pojedynczo.
Pojedynczo?
Pojedynczo.
Pojedynczo.
Przez N. Bo nie ma czegoś takiego jak jedynka, tylko jedynka.
Okej.
Nie wiem, czemu mi tak zapadło w pamięć, ale gdzieś ktoś kiedyś coś o tym powiedział, nie wiem.
Dziecko jebane.
Mniejsza z tym. Zobaczmy, co się stanie. Dawaj. Wybuchło. Broken scale. I can't use it anymore. Super.
What?
I tyle? Zepsułeś wagę, no. Super.
No kurwa, nie.
<laughs>
No i co?
Zebranie, kurde, części zwłok psuje wagę. Co myślisz, że coś z tyłu się ten oderwało na przykład? Bo nie można tam przejść za to. O!
O. Do czego to?
Do czego nam może być trybik potrzebny? Tu jest lock? Serio? Co?
Co to jest? Statua. Kurwa.
Nie. W życiu, kurde, tego locka nie widziałem tam, nie?
No.
Ale właśnie, gdybyś nie najechał konkretnie na to miejsce, jakby nie wyskoczyło, to tego nie było widać.
Ale tam było głośno.
No. Dobra, mamy jakiś trybik i mamy, kurde. Co tam było? Bez głowa czy bez ręka? Bez głowa, tak?
Bez głowa.
Było decapitated.
Kurwa, nic teraz nie widzę tutaj.
By ten wzrok. <laughs>
Ej, kurwa.
Rady wujka Władka. <laughs>
Dobra, i tutaj chyba powinna być ta łazienka gdzieś.
I siostra Apolonia podmywająca dupę.
Pytanie, czy jeszcze są jakieś takie drzwi, które można otworzyć, ale my tego nie zauważyliśmy. Kurwa, mi się pojebało totalnie. Czasami jest taki moment, że już nie wiesz.
Dobrze, czy powiem tak, czyli jak ty się tutaj gubisz, to nie jest ze mną tak źle.
Dobra, idę do Wenta.
Znaczy, dobrze, może jest źle, ale. <laughs> Czyli jakby coś, czyli z drugiej strony jest lock. Może, jak to jest tak napisane.
Może, może.
Albo ogólnie po prostu jest lock.
Hammer! Bitch!
What? Co?
Ty żeś go nie widział?
No i powiedz mi, jakim cudem, skoro otwierałem kuźwa wszystkie szafki.
Mi też się wydaje, że otwierałeś wszystkie szafki. Powiem ci, że się bezpiecznie czuję z gunem w ręku niż z radarem. <laughs>
<laughs> Wszystkie musi być. Oh my god.
Kurwa.
I to się jeszcze otwierało w tamtą stronę. Drain cleaner.
Okej.
Lol.
Czekaj, jak ja teraz muszę... Tędy mogę iść chyba.
Co to było? A, to był ten drut kolczasty, dobra.
A.
Ja już myślę, że to wszystko jest zakonnicą.
Myślę. Ja też już tak, jak widzę coś białego, lekko, to myślę, o kurwa, zakonnica.
No.
Ja pierdolę, ty.
Powiem ci, że jakbym do tej pory nie miał jakiegoś skrzywienia na punkcie zakonnic, to bym po tej grze miał. A że już mam, to właśnie nic się nie zmienia.
Wyobraź sobie, że ktoś by grał w tą grę, mając coś takiego, że po prostu boi się zakonnic.
Oh my god. Czy jest taka fobia?
To by... Myślę, że może być.
Ohoho.
Kurwo jebana.
I ona teraz będzie stała pewnie w tym pomieszczeniu.
Ty pojebany.